Cześć wszystkim! Dzisiaj mini poradniki, ale zanim przejdziemy do materiału, w którym pokażę, jak wyczyścić filtr w pralce od góry otwieranej Candy, zapraszam wszystkich do pozostawienia subskrypcji, dzwoneczka, łapki w górę oraz komentarza dla zasięgu. I przejdźmy teraz do szybkiego materiału, gdzie ten filtr jest umiejscowiony i jak go wyczyścić. Filtr w pralce od góry otwieranych Candy mamy w tym miejscu. Tutaj wystarczy podważyć, otworzyć tą klapkę. Od razu widzimy tutaj filtr, który należy odkręcić. No zazwyczaj nie ma z tym problemu. Kiedy odkręcimy całość, no wychodź, wychodź, wychodź. O, ukazuje nam się taki filtr, który należy czyścić przynajmniej raz na dwa miesiące. Jeśli jest twardsza woda, polecam raz na miesiąc, aby on się nam nie zakamienił i nie było problemu z wyczyszczeniem. I dlaczego o tym wspominam? Ze względu na to, że gdyby coś nam się tam jednak dostało i zapchało, kiedy nam się to zakamieni, nie będziemy mogli tego odkręcić, możemy urwać całe, całą tą uchwyt do odkręcania i będziemy mieli problem z zgłoszeniem tego na gwarancji, ze względu na to, że gwarancja będzie podlegać to jako uszkodzenie mechaniczne i będziemy musieli opłacić koszty naprawy przez serwis. W takim wypadku naprawdę polecam to robić. Polecam czyścić te filtry w każdych pralkach. Już praktycznie na moim kanale można znaleźć e, chyba już wszystkie marki. E, jak, gdzie znaleźć ten filtr, jak go wyczyścić, które pralki go mają, które nie mają, bo niektóre Electroluxy od góry otwieranej nie mają tego filtru, te niższe modele, te wyższe mają, też one są e, pokazane. E, z mojej strony będzie to wszystko. Zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!